Marvel. Przygody superbohaterów.
No dobrze, panie Rabusiu, policja zaraz po pana przyjedzie, także proszę sobie chwilę powisieć.
Dziękuję, że ocaliliście mój lokal. Proszę, częstujcie się.
Topiony ser i dżem z winogron? Dziękujemy!
No nie wiem, Spidey. Zwykle jestem raczej odważna, ale jeśli chodzi o nowe połączenia smakowe, jakoś nie mogę się przemóc.
A, daj spokój, Kapitan Marvel. Zawsze warto próbować nowych rzeczy. Pamiętasz naszą ostatnią przygodę?
Będziesz obserwować start?
Nowej eksperymentalnej rakiety? No jasne! Jestem wielkim fanem lotów w kosmos i termodynamiki.
Misją dowodzi moja znajoma Ruth, więc zaproponowałam, że zadbam o bezpieczeństwo.
Start za dziesięć, dziewięć, osiem.
O, czy tobie też się to wydaje niepokojące, czy jestem przewrażliwiony?
Kontrola naziemna. Tu kapitan Marvel. Musicie natychmiast... Kontrola naziemna. Czy ktoś... Sterowanie nie działa. Statek wymknął się spod kontroli. Musimy ocalić kosmonautów na pokładzie.
Rakieta jest już kilometr stąd. Nie wiem, czy mogę coś zrobić.
Zapewniam cię, że możesz.
To chyba nie najlepszy pomysł! Jestem pająkiem, nie muchą!
Nie ma się czego bać! Przestań się trząść! Przecież huśtasz się nad dachami wieżowców całymi dniami!
Ale jak się huśtam, to zawsze widzę ziemię, a na tej wysokości widzę tylko chmury!
Spróbuj nie patrzeć w dół! Skup się na byciu dzielnym i ratowaniu tych astronautów. Ruth, musimy ich stamtąd wyciągnąć.
O kurczę, kurczę, kurczę! Jesteśmy naprawdę wysoko!
Spidey, skup się! Rozwalę zawiasy.
Ja otworzę właz.
Bez załogi, która mogłaby nią sterować, rakieta spadnie na ziemię.
A na dole jest pełno ludzi. O, o, niepotrzebnie znowu popatrzyłem.
Jeśli mam ich bezpiecznie odstawić na ziemię, to nie zdążę tu wrócić i zatrzymać tej rakiety. Będziemy musieli się rozdzielić.
Rozdzielić?
Ja muszę stąd zabrać tych astronautów. Spidey, zadbaj, żeby rakieta nie spadła nikomu na głowę.
O!
Jeśli chcesz pomóc tym ludziom na dole, musisz spróbować czegoś nowego.
Jeszcze nigdy nie prowadziłem rakiety, ale zrobię, co będę mógł. Uff, nie trzeba się bać. Dasz sobie radę. Skup się na byciu dzielnym.
No już, Spidey, wiem, że potrafisz.
To mój przystanek! A! Ups, nie ma budynków!
I mam cię!
O, tego jeszcze nie próbowałem, ale żeby ocalić tych wszystkich ludzi, było warto. Mm, mm, mm. Jeśli ja mogę latać rakietą, to ty możesz wziąć gryza kanapki. Nowe doświadczenia, tak? Po prostu skup się na byciu dzielną.
Mm. Zadziwiające, jakie to dobre. Przepyszne.